Bije, będę szedł, ciągle idę głosząc dobrą nowinę, sam Bóg mi daje siłę. Póki serce bije, będę szedł, ciągle idę głosząc dobrą nowinę, sam Bóg mi daje siłę. Póki serce bije, będę szedł, ciągle idę głosząc dobrą nowinę, sam Bóg mi daje siłę. Ileś lat temu na osiedle poszła fama, Kuba księdzem, wiem, pewnie brzmiało śmiesznie i za panem fobią, wkrętem. Powołanie z ekipy Drodzy, ledwo znałem, kim jest Bóg. Tak to rozkminiam, jeśli tam byli celnik, rybak, może być teraz raper. Wierzę, kocham kapłaństwo, wiarę, łaską, wszystko bym oddał, byle być blisko ołtarza Boga. Zobacz, stoję się modlę, sam powiedział, piękne, dobre, idźcie głoście, idę głoszę słowo, znak już tyle lat. Póki serce bije, będę szedł, ciągle idę głosząc dobrą nowinę, sam Bóg mi daje siłę. Póki serce bije, będę szedł, ciągle idę głosząc dobrą nowinę, sam Bóg mi daje siłę. Wierzę, ufam w jednego Boga, weź skumaj, mnie uratował, byłem na dnie, bliskie poznanie. Czym jest śmierć? Nie wątpię, życie pisze różne historie, czułem zawsze tuż koło mnie jego obecność, miłość, sedno całe. W oczach wielu byłem chuliganem, mówili nie idź się, nie nadajesz, wierzę się modlę, nie udaję, Jezus jest jedynym Panem.